To nagranie to shot z odcinka podcastu Krzesełka. Link do pełnego odcinka znajdziesz w opisie. Okej, a propos tego całego stresu, to wróćmy sobie jeszcze na moment do tematu YouTube'a. Bo chwilę przed tym, zanim zaczęliśmy nagrywać, jeszcze mieliśmy okazję moment pogadać. I wspomniałeś, że to też jest momentami stresujące. I, i że czasami YouTube i tworzenie treści na media społecznościowe, że to jest coś, co jest niby powszechnie utożsamiane, wiesz, z przyjemnością, a, a staje się to obowiązkiem. Możesz o tym coś więcej opowiedzieć?
Oczywiście i to jest nie tylko kwestia YouTube'a, bo też to się tyczy wielu rzeczy. Bardzo często ktoś mi <clears throat> mówi, że rzuca to, to piękne zdanie, że rób to, co kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia. Ja natomiast zawsze odpowiadam na to, że i kota można zagłaskać na śmierć. I y, owszem, ja uwielbiam nagrywanie, ja uwielbiam spędzać czas przy mikrofonie. Jeżeli ja jestem dwa dni na urlopie, to trzeciego dnia y, chodzę po ścianach, bo już bym y, przyszedł nagrywać. Natomiast jeżeli trafiają się dni od poniedziałku do piątku codziennie, że jestem od dziesiątej do dwudziestej i wracam i po prostu już nie mam na nic siły, chęci, ochoty, no to bywają dni, że ja wstaję rano i po prostu nie mam najzwyczajniej w świecie chęci przyjść do tego studia i po raz kolejny siadać i czytać, i czytać, i czytać. Wolałbym sobie usiąść, pograć w grę, wypić herbatę, może pojechać coś zobaczyć, wziąć urlop. Tutaj w tej branży jest też minus, że tu nie ma tak, czegoś takiego też jak urlop, żeby sobie brać tak w każdej dowolnej chwili, w jakiej się chce, bo są jakieś ustalone już z góry emisje, nagrania, których ja nie mogę ominąć. I podobnie jest z YouTube'em. Jeżeli ja zaczynałem robić ten kanał po prostu z pasji, z tego, co gdzieś mi tam siedzi w środku, ja lubiłem zawsze pisać. Pisać historie, opowiadania. I miałem ich mnóstwo w szufladzie leżących, więc jak już ten kanał gdzieś tam zdobył te pierwsze subskrypcje, te creepypasty już zaczęły się pojawiać, to ja zaczynałem wypuszczać te swoje opowiadania. czternaście nawiedzonych nocy, czy masę innych, które napisałem jeszcze na studiach i one sobie po prostu w tej szufladzie leżały. Ale właśnie to było robione z takiej mm, pasji, nie z takiego poczucia presji, że, że trzeba. Natomiast <clears throat> teraz w momencie, w którym kanał ma już tyle subskrypcji, ile ma, funkcjonuje na sto trzydzieści pięć chyba, sto trzydzieści pięć tam z hakiem yy, tysięcy, sto trzydzieści sześć o nawet już.
A ile w ogóle ma na ten moment? Jakoś ponad sto koła, nie?
Mm, I jeżeli y, są emisje dwa razy w tygodniu, bo to jest piątek i niedziela, mm, jeżeli tych, te historie też są coraz dłuższe, bo jednak mam feedback od widzów, że jak wrzucę opowiadanie piętnaście minut, to ja widzę, że to opowiadanie ma piętnaście tysięcy wyświetleń i ludzie piszą, że a, szkoda, że krótkie, krótkie. Wrzucę opowiadanie, które ma sześćdziesiąt minut i ono ma sto tysięcy wyświetleń po miesiącu i ludzie mówią, że super fajnie i chcą jeszcze dłuższe. Więc jeżeli w momencie przychodzi taki moment, że y, zaczynasz dopasowywać się pod oczekiwania widzów, no to przestajesz y, podążać za duchem tego, co ty czujesz i co ty chcesz robić. Bo jeżeli to był kanał, gdzie ja po prostu publikowałem wtedy, gdy miałem na to czas, bo nie od początku było to regularne, mm, gdy publikowałem to, co akurat miałem i to, co chciałem, no to fajnie, ale w momencie, w którym nagle wiesz, że musisz wrzucić dwa razy w tygodniu, punkt pierwszy, wiesz, że musisz wrzucić dłuższą historię, bo krótsza mm, będzie się wiązała też z mniejszymi wyświetleniami, będzie się to wiązało z może większą krytyką i z gorszym ogólnie odbiorem, więc nie dość, że dwa razy w tygodniu, to jeszcze historia dłuższa. Ja ze względu na ten czas zawodowy mam, w ogóle nie mam czasu na pisanie nowych rzeczy i coraz mniej właśnie tych autorów, którzy kiedyś dużo pisali, Marcin Młynarczyk, Maciej Papież, Tomasz Jaruga, oni też już coraz mniej piszą, więc tych opowiadań też jest mało. Jak sam też wiesz, źródło naszej inspiracji, z której czerpali wszyscy na początku, też już od kilku lat nie funkcjonuje, jeżeli chodzi o opowiadania. Więc też trzeba stawać na głowie, skąd w ogóle te historie brać, bo widzowie, no owszem, piszą, ale nie wszystkie te opowiadania nadają się do publikacji. I w momencie, gdy czujesz taką presję, że ty musisz wrzucić, musisz wrzucić w piątek, musisz wrzucić w niedzielę, musisz wrzucić coś dłuższe, to już sam ten fakt poczucia takiej konieczności staje się w pewnym momencie przytłaczający i to przestaje być pasją, a staje się normalnie pracą. Bo ja już od dawna mówię, że Mystery T V w tej chwili to jest praca, to już nie jest y, pasja i działanie tylko i wyłącznie y, hobbystyczne, bo nie, bo jakbym ja miał działać hobbystycznie, to by pewnie ten kanał już nie funkcjonował, albo bym wrzucał raz w miesiącu coś, albo i nie. Więc to już jest praca i jest to praca no już jak każda inna, czyli po prostu muszę materiał przygotować, tak samo jak muszę nagrać film, muszę nagrać serial, muszę nagrać opowiadanie, muszę nagrać TikToka, muszę nagrać rolkę, muszę nagrać opowiadanie.
Mam wrażenie, że bardzo mało ludzi, bardzo mało zdaje sobie sprawę z tego, że często, gdy na przykład działa się jako influencer, to na początku może to dawać radość, ale z biegiem czasu, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli zarabia się na tym jakieś pieniądze, że to staje się zdecydowanie bardziej twój obowiązek albo twoja praca raczej niż coś, co robisz po prostu, wiesz, um, z zajawki. I zastanawiam się, czy na przykład to, albo, albo może fakt, że wiesz, ty na przykład robisz to, co ty chcesz robić i to jest powiedzmy owoc twojej pasji, twojej, twojego hobby i sprawia ci to radość. Natomiast zdajesz sobie sprawę, że gdyby zmienić to i tamto, na przykład kilka rzeczy, na które widzowie mogą ci wskazywać, to że twoje treści tak naprawdę mogłyby się rozprzestrzeniać i sprzedawać lepiej. I, i myślę, że też to dojeżdża trochę twórców. Natomiast wydaje mi się, że gdy nadchodzi ten moment, w którym, w którym to zdecydowanie bardziej staje się obowiązkiem niż przyjemnością. I zastanawiam się, ilu na przykład twórców z biegiem czasu, z biegiem rozwoju swojej kariery stara się odseparowywać emocjonalnie od tego, co robi.
Mhm. Tak, i to jest właśnie chyba też poniekąd y, y, coś, co y, powoduje, że ja jeszcze tu jestem w stanie działać, bo mm, powiem tak, y, na samych początkach y, i przez pierwsze kilka lat prowadzenia kanału, mm, ja na przykład y, nie było historii, pod której, pod którą ja bym nie przeczytał wszystkich komentarzy. Mm, Ja pamiętam, że te komentarze strasznie gdzieś mnie... Oczywiście wiadomo, że pochwały każdy lubi czytać, mm, ale przyszedł moment, że ja na, na pozytywne komentarze w ogóle nie zwracałem uwagi, yy, natomiast yy, mocno skupiałem się na tych wszystkich negatywnych. Yy, I w pewnym momencie był, było tak, że jest historia i nagle tak, tutaj ten pisze, że za długa, ten z kolei twierdzi, że za krótka. Mm, Tutaj temu nie podoba się to, temu nie podoba się to. I yy, ten, że tak powiem, natłok tych wiadomości negatywnych właśnie sprawiał, że mm, cały czas dążyłem do tego, by na te wszystkie negatywne zarzuty odpowiadać kolejnymi filmami i starać się tę sytuację gdzieś tam mm, niwelować, tak? Czyli jeżeli ktoś zarzucił, że jest to źle, to, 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 no to brałem to pod uwagę i w kolejnym filmie chciałem to poprawiać, ale to powodowało, że inna grupa osób twierdziła, że jest to i to i to złe, że woleli jak było wcześniej. No i po prostu jedynym złotym środkiem chyba i metodą yy, jest to, by nie wchodzić aż tak mocno w interakcję, Powiem szczerze, że ja na przykład osobiście to rzadko kiedy teraz czytam komentarze. Owszem, są moderatorzy, którzy czytają, sprawdzają i tak dalej, natomiast ja sam odcinam się od nich, bo one po prostu źle by wpływały na moje działanie, jeżeli chodzi o kanał. Ja po prostu skupiam się na tym, co, co robię, czyli na nagrywaniu historii, na montowaniu, na udźwiękowieniu ich w fajny sposób. Natomiast wychodzę z założenia, że nie jestem w stanie, mając sto trzydzieści sześć tysięcy, sto trzydzieści sześć tysięcy widzów, nie jestem w stanie zadowolić każdego. W każdym filmie znajdzie się coś, co nie podpasuje tej osobie, tej osobie, tej osobie. Tak samo jak mi nie pasuje każde opowiadanie, które nagrywam, bo są opowiadania, które też mi się nie podobają, ale podobają się mm, innym osobom, które gdzieś tam ze mną działają, jeżeli chodzi o moderację. I załóżmy, cztery osoby czytają opowiadanie, trzem się podoba, mi nie, ale tym trzem się spodobało. I podobnie jest z komentarzami. Ja się y, dużo odcinam od tych komentarzy. Nie czytam, bo po prostu wiem, że na pewno są, krytyku- są jakieś krytykujące, są komentarze pozytywne, ale po co? Po co właściwie mam się w nie zagłębiać? Yy, bo to też działało faktycznie przytłaczająco, bo mogło być sto komentarzy pozytywnych, dwa negatywne i ja przeżywałem te dwa negatywne. Yy, więc to też yy, tak działało i brałem to mocno do siebie. Yy, przeżywałem później cały weekend, że ktoś napisał tak, a nie inaczej. Yy, więc to też poniekąd nie wszyscy mają taką świadomość, że poniekąd niewinny komentarz gdzieś tam krytykujący może twórcę poniekąd tak obarczyć, że jednak weźmiemy to do siebie, taką jakąś uwagę. Natomiast teraz no myślę, że y, oczywiście to nie jest tak, że ten kanał ja już traktuję tylko jako obowiązek, bo nie, bo są rzeczy, które ja lubię robić. Ja lubię na przykład y, pracę nad takimi y, superprodukcjami teraz, czyli tymi słuchowiskami. Nawet teraz dłubię powolutku scenariusz y, takiego słuchowiska mm, też na pełną obsadę głosową, żeby było wielu aktorów, y, ponieważ lubię moment pracy nad takim słuchowiskiem, czyli nagrania, spotkania w studiu ze wszystkimi osobami, które się nagrywają, montaż, udźwiękowienie. Lubię to, więc są takie właśnie te momenty, gdzie jeszcze jest czas na to, żeby ta gdzieś tam nutka tej, tej pasji się odzywała.
Cieszę się, że mimo tego, że twój kanał, mimo tego, że już chyba jest, można powiedzieć, bardziej obowiązkiem e, niż hobby, to naprawdę cieszę się, że masz w tym wszystkim coś, co dalej jest ci w stanie dać frajdę po prostu.
Tak, no.
Wiadomo, że twój kanał nie jest jakiś duży w porównaniu do, do kanałów beauty albo gamingowych, no bo one są olbrzymie, wiadomo. Natomiast e, chciałem się zapytać, czy jest może też coś innego, co sprawia, że chcesz dalej to prowadzić, albo na co się patrzysz z utęsknieniem i chcesz to robić.
Na pewno taką rzeczą są wszelkie zjazdy i spotkania z widzami. Od dwóch lat już organizujemy zlot widzów Mystery T V. Była pierwsza, w tym roku była druga edycja. Mam nadzieję, że będzie też trzecia. I to jest rzecz, która jest w stanie naładować mnie na kilka miesięcy pozytywną, fajną energią. Ponieważ na ten zlot przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Przyjeżdżają ludzie z zagranicy. W tym roku mieliśmy osoby, które przyleciały specjalnie dla nas z Irlandii. Były osoby, które przyjechały specjalnie z Niemiec. Tylko po to, by spędzić z nami dzień. Od godziny dwunastej do dwudziestej pierwszej, posłuchać naszych prelekcji, posłuchać opowiadań czytanych na żywo, zbić pionę, zrobić sobie fotę i wymienić kilka zdań. I to jest rzecz, która jak ten zlot już się kończy i ja wracam do domu, to najpierw jestem bardzo zdołowany faktem, że to już się skończyło i że na kolejny będzie trzeba czekać rok, a jednocześnie jest to rzecz, która jest w stanie wymazać wszystkie negatywne emocje związane z kanałem i prowadzeniem tego kanału i naładować mnie pozytywną energią, bo po prostu wtedy mam kontakt z żywymi, prawdziwymi ludźmi, widzami. Słyszę ich historie, słyszę ich opowieści o tym, co kanał dał im, że w jakich sytuacjach kanał im pomógł, że są osoby, które mm, mają problemy zdrowotne i ten kanał, załóżmy, ich utrzymuje jakoś w ryzach. Osoby, które wyszły z depresji, słuchając strasznych historii, co dla mnie było rzeczą no, kosmiczną wręcz, jak to usłyszałem. Ale takie historie, te spotkania, jak widzę, że ktoś jest w stanie dla, dla samego kanału, który jest tylko kanałem ze strasznymi historiami i dla mnie, i dla autorów, jest w stanie pokonać setki kilometrów, przylecieć samolotem, przyjechać, to jest rzecz, która naprawdę powoduje, że to nie ma nawet słów, które, wiesz, które ja mogę teraz zebrać, by powiedzieć, jak pozytywnie to na mnie działa i jakiego, i jakiego kopa mi to po prostu później daje na kolejne kilka miesięcy, więc to jest też rzecz, która mnie też mocno trzyma przy tym, bo ja czekam na kolejne spotkania, bo to jest coś niesamowitego, jak, jak wie się, że są ludzie, którzy, którzy słuchają, dla których ten kanał jest czymś ważnym w życiu.
To jest aż nieprawdopodobne.
To jest, to jest też bardzo fajna sprawa.
Jak w ogóle wygląda organizacja tego typu spotkania? Wiesz już może gdzie i kiedy będzie kolejna?
Do tej pory celowaliśmy i myślę, że w tym roku też tak będziemy celować, ostatni weekend lipca. Tak było w latach ubiegłych i tak będzie pewnie w tym roku, czyli dwudziestego siódmego lipca, sobota. To jest tak, że pierwszy był wiadomo taki testowy, musieliśmy zobaczyć, co jest, co zażre, co nie zażre. I to już dało nam, że tak powiem, pole do popisu podczas drugiego zlotu, bo podczas drugiego zlotu już były prelekcje nie tylko ze mną, był też Robert Samot, lektor, który bardzo często pojawia się też na kanale Mystery T V i była taka prelekcja właśnie o pracy nie tylko lektorów filmowych, ale też o tej naszej pracy nad kanałem. Były prelekcje z autorami, którzy piszą straszne historie, czyli na przykład no, skąd czerpią inspirację, jak zaczęła się ich przygoda z pisaniem. Mieliśmy takie prelekcje podzielone na gatunki, czyli byli autorzy, którzy piszą taki hardkorowy horror, a byli też autorzy, którzy bardziej stawiają na jakiś suspens, intrygę i taki bardziej thriller. I to już mamy dwie różne prelekcje. Była Renata z Worka Kości, czyli autorka popularnego podcastu kryminalnego, która wygłosiła też prelekcję o nekrofilach bardzo mroczną, ale też było to już fajne urozmaicenie całego zlotu. Myślę, że na trzeci zaplanujemy jeszcze więcej fajnych atrakcji, żeby po prostu ten program był bardzo bogaty, żeby to nie było tylko spotkanie jako widzowie i my jako Mystery T V, ale spotkanie takie też twórców mm, działających właśnie w tej sferze kryminału, horroru, żeby tak właśnie wspólnie, wspólnie spędzić czas na takim właśnie zlocie.